Witam wszystkich dzisiaj na krótkim filmiku poświęconemu jednemu fragmentowi z Ewangelii Jana, mianowicie: nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał. Pragnę na początku pokazać w kontekście inne fragmenty, właściwie jeden fragment z Biblii, który jest powiązany z tym tematem. Jest ich wiele więcej, ale nie chcę, żeby ten filmik trwał więcej niż parę minut, paręnaście do 10 minut, a nawet do 5. Dlatego staram się to zrobić w największym skrócie, jakim potrafię. Więc może najpierw, dlaczego, o co chodzi? Niektórzy uważają, że ten właśnie fragment mówi o tym, że to Pan Bóg wybiera, kogo chce do zbawienia i że to On robi i swoją mocą. Oczywiście Bóg ma moc to zrobić, ale to nie wydaje mi się, i to Pismo Święte jest dosyć jasno na ten temat mówi, że autor, który napisał Ewangelię, czyli Jan, nie miał tego na myśli i dowiodą tego innymi fragmentami z tej samej Ewangelii. Ale najpierw spójrzmy na 1 Tymoteusza, list Pawła do Tymoteusza. Zachęcam więc przede wszystkim, aby zanoszone były prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i uczciwością. Jest to bowiem rzecz dobra i miła w oczach Boga, naszego Zbawiciela, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który wydał samego siebie na okup za wszystkich, na świadectwo we właściwym czasie. Także z tego listu dowiedzieliśmy się, z tego fragmentu, że wolą Pana Boga, naszego Zbawiciela, jest, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Wróćmy teraz do 6 rozdziału Ewangelii Jana. Wtedy szemrali Żydzi o nim, bo powiedział: ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże więc on może mówić: zstąpiłem z nieba? Wtedy Jezus im odpowiedział: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Więc Jest tu napisane, że nikt nie może przyjść do Jezusa, jeśli go nie pociągnie Ojciec. No i właśnie o ten fragment chodzi. Teraz spójrzmy na tę samą Ewangelię, rozdział 12. Inny fragment. Filip przyszedł i powiedział Andrzejowi, a z kolei Andrzej i Filip powiedzieli Jezusowi. A Jezus im odpowiedział: nadeszła godzina, aby Syn Człowieczy został uwielbiony. Teraz moja dusza jest zatrwożona. I cóż powiem? Ojcze, zachowaj mnie od tej godziny, przecież dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij swoje imię. Wtedy rozległ się głos z nieba: uwielbiłem i jeszcze uwielbię. A ludzie, którzy stali i słyszeli, mówili: zagrzmiało, a inni mówili: anioł do niego przemówił. Jezus odpowiedział: ten głos rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd tego świata. Teraz władca tego świata będzie wyrzucony precz. A ja, jeśli będę wywyższony nad ziemię, pociągnę wszystkich do siebie. A mówił to, dając znać, jaką śmiercią miał umrzeć. Czyli a ja, jeśli będę wywyższony nad ziemią, Jezus mówił o tym, że będzie ukrzyżowany, jak będzie wisiał na krzyżu. Co powiedział? Pociągnę wszystkich do siebie. No więc teraz jak to jest, że najpierw Pan Jezus mówi, że Ojciec robi pociąganie, a teraz mówi, że to On pociągnie. Wytłumaczy to nam Ewangelia Jana, także rozdział 14. Powiedział do niego Tomasz, do Jezusa: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże więc możemy znać drogę? Jezus mu odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie znali, znalibyście też mego Ojca. I już teraz go znacie i widzieliście go. Powiedział do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus mu odpowiedział: Tak długo jestem z wami, a nie poznałeś mnie, Filipie? Kto mnie widzi, widzi i mego Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów, które ja do was mówię, nie mówię od samego siebie, lecz Ojciec, który mieszka we mnie, On dokonuje dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie, przynajmniej z powodu samych dzieł. Wierzcie mi.
Mam nadzieję, że to naświetliło i w perspektywie pokazało to, że Jezus chce, Pan Bóg, Zbawiciel Jezus chce, abyśmy wszyscy doszli do poznania prawdy i do tego, że On chce zbawić wszystkich ludzi. I z tym kończę dzisiejszy filmik. I mam nadzieję, że to naświetliło sprawę przynajmniej dla większości oglądających. Pozdrawiam wszystkich i do następnego razu.